Boże Narodzenie, posłuchajmy Ewangelii na ten święty dzień. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pośpiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie Niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu, a wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im zostało powiedziane. Powiedziałem na początku, że ta Ewangelia jest na dzisiejszy dzień, a raczej trzeba było powiedzieć, że na dzisiejszy poranek, dlatego że akurat te święta Bożego Narodzenia mamy trzy Ewangelie. Ta z pasterki to ta Ewangelia sama, którą czytaliśmy przy naszych wigilijnych stołach. W ciągu dnia będzie czytana Ewangelia Świętego Jana, prolog tej Ewangelii o Słowie, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Natomiast ten fragment pochodzi z tak zwanej mszy o świcie. Posłużmy się tym fragmentem, żeby zobaczyć, o co chodzi Panu Bogu, co On chce z nami zrobić te święta, co chce nam pokazać. Bo niestety święta Bożego Narodzenia traktujemy i tak, owszem, ciepłe, rodzinne, tak wspaniale ma być, dobrze, tylko że niestety gubimy chyba w tym wszystkim Pana Jezusa. Rodzinne święta, rodzinne ciepło, żeby się wszystko udało, żeby karpik, karpik był smaczny, żeby rodzinka się zjechała i tak dalej. Ale może to też po pierwsze nie wyjść, że nie te święta tak zewnętrznie nie wyjdą tak, jakbyśmy sobie zaplanowali, ale w te święta nie tylko o to chodzi, a może nie przede wszystkim o to chodzi. Chodzi o Jezusa, chodzi o to, żeby Go zobaczyć. Jeżeli są w naszych miastach szopki, to warto ją zobaczyć. W naszych kościołach są szopki, warto je zobaczyć. Przyjrzeć się temu, który narodził się w ubóstwie stajni, tak jak pasterze. Chodźmy zobaczyć, co się naprawdę wydarzyło. Chodź i zobacz, przekonaj się, co tak naprawdę świętujesz. To nie są święta tylko bo święta. To są święta Bożego Narodzenia. Więc dzisiaj w te święta po prostu skupmy się na Jezusie. Zobaczmy te znaki, które też zobaczyli pasterze. Jaki to był znak? Właśnie dzieciątko położone w żłobie, ubogo, w pieluszkach. Pierwszy znak, który Pan Bóg chce ci pokazać, to Jego pokora. Zobacz Jego pokorę. Zobacz, że Bóg naprawdę przestaje być niedostępny, a staje się tak bliski, że możesz Go wziąć na ręce. To jest pierwszy znak.
Drugi znak, jeżeli się skupisz na Jezusie, jeżeli pozwolisz sobie w te święta na to, żeby wsłuchiwać się w ten Boży głos w twoim sercu, to zrób to, co robi Maryja. Zachowaj wszystkie te sprawy i słowa w swoim sercu. Weź do ręki Ewangelię o Bożym Narodzeniu, tą usłyszaną teraz przed chwilą, e, jeszcze te kilka wersetów wcześniej, te, które były czytane w czasie Wigilii. Weź do ręki Ewangelię Świętego Jana, poczytaj na spokojnie. Poczytaj i może jakieś słowo trafi do ciebie dzisiaj. Tak mocno Bóg do twojego serca przemówi. Zachowaj to słowo w swoim sercu. Skup się na Jezusie, żeby nie przegapić te święta tego, który jest najważniejszy. Żebyś nie przegapił Jezusa, który na nowo chce się w tobie narodzić.